Słońce, symbol źródła życia i światła. W wielu kulturach nazywany soul, a soul to dusza. Słońce to serce naszego układu słonecznego i w pewien sposób największa jego siła. Siła słońca przychodzi o wiele silniejsza, o wiele potężniejsza w swojej interakcji niż siła deszczu, wiatru czy pioruna. Słońce to jeden z elementów dających. Jednak, żeby wejść w komunikację ze słońcem, trzeba wejść w pozycję pokory. Słońce to najprostsza droga do poznania swojej własnej duszy. Lecz bez podejścia w praktyce nic człowiek nie osiągnie, a zrozumienie tego musi dojrzeć wraz z edukacją człowieka, wraz z jego własną dojrzałością. My, jako dzieci Stwórcy, jako ludy rdzenne, mamy zrozumienie, że słońce jest źródłem energii prawdziwej miłości. Jeżeli człowiek nauczy się być w stosunku do słońca odpowiednio pokornym, dużo słabszym niż słońce i pozwoli sobie na to, aby słońce dawało, wówczas człowiek pozna nowy wymiar emocji, bowiem wówczas dotknie emocji miłości słońca. Zrozumie też, jaką miłość powinien mieć, nieść i emanować nią. Dziś człowiek szuka duszy, gdyż bardzo oddalił się od niej w pogoni za materią, za wygodą codziennego materialnego życia, zapominając, że jest coś więcej niż tylko świat materii.
Dusza nie ma namacalności, a człowiek lubi właśnie to, co namacalne, bo to, co namacalne, akceptuje jego umysł. Słońce w pewien sposób ma namacalność, gdyż możemy je zobaczyć swym fizycznym wzrokiem. Możemy poczuć jego ciepło na swojej skórze. Dlatego droga ta jest najprostszą drogą do Stwórcy. Im bardziej człowiek będzie się komunikował ze słońcem, tym bardziej będzie poznawał energię miłości. Jest to kluczowe w rozwoju człowieka, bo aby wejść na kolejny poziom emocji, trzeba zrozumieć, czym jest miłość. To podstawa podstaw. A słońce to najlepszy jej nauczyciel. To nauczyciel miłości istnienia, bez oceny, bez podziału na dobre i złe, bez warunku i bez oczekiwań. Najwyższym wymiarem fizycznym emocji jest to, kiedy człowiek ma miłość do każdego istnienia, kiedy jest w stanie kochać wszystkich równą miłością. Taki człowiek nie ma nawet najmniejszego zdenerwowania na jakiekolwiek istnienie. Ma pokorę do wszystkich istnień. Jednak bez umiejętności zastosowania w jednej sekundzie emocji miłości na wszystkich i na wszystko, co żyje, człowiek nie da rady wejść na wyższy wymiar emocji. I właśnie łączenie się ze słońcem jest w stanie nauczyć człowieka, jak to zrobić, jak wejść w wymiar poczucia, jak słońce to robi. Bowiem słońce świeci na wszystkich każdą emocją i od słońca właśnie człowiek może się nauczyć świecić miłością, pokojem, pokorą i radością. Jeżeli człowiek da słońcu miłość wypracowaną w sobie, to w interakcji ze słońcem otrzyma od słońca pakiet energii. A co za tym idzie? Zrozumienie, kim jest, zrozumienie swoich komórek, swoich organów, swojego ciała, a ciało to świątynia duszy. Pozwoli mu to też zrozumieć całe jego życie, które wokół niego się toczy. Jednak gdy człowiek będzie miłość rezerwować tylko i wyłącznie dla siebie samego, wówczas nigdy nie skomunikuje się ze słońcem, bo nie będzie miał nawet chęci zobaczyć, jak słońce to robi.
A to właśnie słońce jest w stanie elewować wszystkie fizyczne emocje powyżej wymiaru, który zna człowiek. Gdy człowiek nauczy się używać tych emocji w sposób, w jaki robi to słońce, wówczas osiąga stan spokoju. Stan, że nic nie musi robić, bo czuje się dobrze, bo czuje się bezpiecznie i wie, że to, że nic nie musi robić, oznacza, że nie robi czegoś ze strachu, a robi, bo chce coś zrobić, nie z powodu nakazu, przymusu, zagrożenia czy z powodu oczekiwań innych. Jednak, aby to zrozumieć, trzeba iść do słońca w sposób pokojowy. Stwórca stworzył słońce i ciebie, człowieku, więc jako element jego kreacji sam musisz wejść w interakcję z drugim elementem kreacji, jakim jest słońce, serce naszego układu słonecznego. A mając już tę wiedzę, co człowiek zrobi, żeby skomunikować się ze słońcem? To ty sam, człowieku, jesteś odpowiedzialny za łączenie się poprzez słońce ze Stwórcą. I tylko i wyłącznie od ciebie samego zależy, w jaki sposób tego dokonasz i czy w ogóle tego dokonasz. O wschodzie słońca wstaję, swe oczy kieruję ku pierwszym promieniom słońca. Jako człowiek, w sile pól ten słabszy, staję przed słońcem, jako tym silniejszym, sercem naszego układu słonecznego. Nakarmiony przez nie każdego dnia, w czasie wzrastania, w momencie doceniania harmonii istnienia, wyciszam swoje myśli. W ciszy i skupieniu wysyłam bezinteresowną miłość do słońca. Miłość, która jest we mnie. W poczuciu istnienia, wdzięczności i spokoju obdarowuję słońce całym swoim jestestwem oraz całą wypracowaną przez siebie energią.
Zmianę zaczynam od siebie, wewnątrz siebie. Jak ją zacząć? Człowiek często układa i opowiada historię, a także skupia się na tym, co już się wydarzyło. Na przykład u sąsiada, że był przy tym i ma swoje przemyślenia do życia tego sąsiada, albo swoje przemyślenia do siebie w stosunku do tego, co się wydarzyło, ale nie u niego samego, a u sąsiada. To błędne funkcjonowanie. A dlaczego jest to błędem? Bowiem te rzeczy dzieją się przy okazji, w tak zwanym pędzie życia. A wkład człowieka w te rzeczy to tylko zaledwie 5-10%. Zaś w zmianie chodzi przede wszystkim o przemyślenie do siebie, do siebie samego. Ale aby je mieć, trzeba się zatrzymać. Usiąść samemu ze sobą. Zacząć myśleć, ale nie rozumkiem, a głęboką, rzetelną analizą, uczciwą analizą z miłości do swojego serca. Zastanówmy się nad tym głębiej w czasie porannych godzin, aż do momentu południowych obrzędów pokoju i miłości.